Witam słuchaczy w kolejnym odcinku podcastu Subiektywnie o Polonii. Dziś naszym gościem jest Frank Dzieniecki, dziennikarz TVP Sport, pasjonat i komentator pierwszej ligi. Porozmawiamy trochę o tym, w jakim miejscu, w jakim momencie znajduje się w tej chwili Polonia Warszawa. No i troszkę o tym, co należałoby zrobić, żeby z tego miejsca, w którym się znajduje w tej chwili, ruszyła do przodu. Cześć Frank, dzięki za przyjęcie zaproszenia.
Cześć, dzień dobry, kłaniam się nisko i dziękuję za zaproszenie po raz kolejny.
Może zacznijmy od tego, dlaczego Polonii tak nie idzie w tej chwili?
No, myślę, że składa się na to wiele czynników i myślę, że gdzieś w tej przestrzeni medialnej, czy to dziennikarze, czy kibice dokładają coraz to kolejne argumenty. No, na pewno na pierwszy plan, już szczególnie po meczu, moim zdaniem fatalnym z Arką Gdynia, bo to nie był mecz tylko przegrany, bo mecze się w piłce nożnej przegrywa, ale mecz po prostu fatalny. No, na pierwszy plan wysuwa się osoba trenera. Ja też, tak jak pisałem na X-ie, gdzieś długo trenera Smalca broniłem, bo też uważam, że w zeszłym sezonie kadra była dużo słabsza, no z tym się chyba każdy zgodzi. Trener dostał takie transfery i takie narzędzia, no że taki początek sezonu moim zdaniem po prostu nie przystoi, bo punkty to jest jedno, tak, ale gdzieś ta Polonia nie daje w tym momencie żadnej nadziei, że będzie lepiej ta postawa czarnych koszul na boisku. No więc na pewno trener Rafał Smalec gdzieś jest tym pierwszym punktem, dlaczego tak nie idzie. No, postawa zawodników na boisku oczywiście też, no, trener wybiera taktykę, dobiera skład, no ale też jak spojrzymy chociażby na mecz z Wisłą, który już sobie omawialiśmy z drugiej kolejki, no to nie może być też tak, że zawodnicy w prostych sytuacjach już gdzieś z 10, 9 metra nie są w stanie oddać groźnego strzału, więc ta skuteczność też biorąc pod uwagę, jak niewiele sytuacji Polonia kreuje, no też gdzieś jest tym kamyczkiem do ogródka tej słabej postawy. No to są takie dwa czynniki, które mi się na pierwszy plan wysuwają na pewno.
Ja jestem ciekawy, na ile to jest kwestia piłkarzy, a na ile właśnie tej taktyki trenera. Nie wiem, czy zauważyłeś, czy zwróciłeś uwagę, ja na to bardzo zwracałem uwagę w meczu z Arką. Nie było takiego ciągu na bramkę Arki, kiedy piłkarze Polonii zdobywali piłkę gdzieś w środku boiska, zamiast iść do przodu i szukać, kreować sobie sytuacji bramkowych, to wstrzymywali grę, cofali piłkę do tyłu, rozgrywali od bramkarza i nie przynosiło to efektu. I ta taktyka moim zdaniem jest powielana względem zeszłego sezonu.
W zeszłym sezonie to nie dało rezultatu przy, tak jak wspomniałeś, słabszych piłkarzach. No ale tutaj przy zdecydowanie mocniejszej kadrze również nie gra.
Tak, no ta Polonia w pierwszych meczach sezonu, jeżeli mówimy o stylu, o tym, co właśnie powiedziałeś, o tym braku ciągu na bramkę, no dla mnie wygląda to tak, że drużyna broni się dość nisko, chce odzyskać piłkę, aby przejść do kontrataku i w momencie, kiedy tą piłkę odzyskuje, to tego kontrataku nie przeprowadza. Dlatego też cały czas zastanawiam się, jaki jest pomysł trenera Smalca na drużynę, no bo jeżeli bronimy się nisko, no to pewnie chcemy wyjść szybką kontrą. No natomiast to nie do końca tak wygląda. No i druga sprawa jest też taka, że formacja 3-4-3 z wahadłowymi, z dwoma dziesiątkami, no to jest formacja skrajnie ofensywna, tak? Więc jeżeli dobieramy ofensywną formację, no to gdzieś ten ciąg na bramkę powinien być. No jeżeli chcielibyśmy się bardzo głęboko bronić, no to myślę, że bardziej może jakieś 5-4-1, ale już nie wchodząc w takie aż tak zaawansowane taktyczne zagwozdki, no po prostu nie ma tego ciągu, no i taki przeciętny człowiek, przeciętny kibic zastanawia się, dlaczego go nie ma, no bo raczej ciężko sobie wyobrazić, żeby trener wchodził do szatni i mówił, no panowie, po odbiorze piłki nie biegniemy na bramkę, nie szukamy podania prostopadłego, nie szukamy pojedynku w ofensywie, no a tak to jak na razie wygląda, jakby ktoś piłkarzom zabronił tych szybkich kontrataków, czy w ogóle jakichś takich ambitniejszych akcji w ofensywie przeprowadzić.
Jesteśmy już po 3 kolejkach. Polonia straciła 4 bramki, nie strzeliła żadnej. Dlaczego? To jest kwestia słabego ataku? No nie jest to słaby atak, bo Łukasz Zjawiński pokazał w zeszłym sezonie, że pomimo tego, że nie dostawał wielu szans, to potrafił strzelać te bramki i stwarzać sobie sytuację. No w tej chwili ma tych sytuacji jak na lekarstwo. Durmusz potrafi dogrywać piłki, co pokazał w wielu drużynach wcześniej. No ewidentnie coś tu nie gra z taktyką.
No tak, no też nie mówimy o sytuacji właśnie takiego czystego braku skuteczności, no bo mówiłem już o braku skuteczności, ale to było konkretnie w kontekście tych minut, które Polonia rozegrała z przewagą liczebną, tak, grając 11 na 10 przy Reymonta, a no oglądałem, jak wiadomo, wszystkie trzy mecze i wyłączając fragment spotkania z Wisłą granego w liczebnej przewadze, no to mecze ze Zniczem oraz mecze z Arką, no nie jestem w stanie sobie przypomnieć tak naprawdę takiej 100-200% sytuacji do strzelenia gola, więc drużyna przede wszystkim nie dochodzi do sytuacji i to moim zdaniem musi być po prostu wina nieodpowiednio dobranej taktyki, nieodpowiednio przekazanych piłkarzom założeń, no bo jeżeli zawodnicy nie wykazują się skutecznością, no to trener za nich na boisko nie wejdzie i tych sytuacji nie wykorzysta, no to jest to oczywiste. No ale w sytuacji, w której Polonia po prostu nie kreuje sytuacji, no to problem musi leżeć głęboko u podstaw. No i tutaj trener powinien ze swoim sztabem przeanalizować sytuację, zaproponować jakieś nowe rozwiązania. No a skoro co tydzień jest to samo, no to wydaje się, że albo tych rozwiązań nie ma, albo one nie działają, tak?
Ja jestem ciekawy, dlaczego w końcówce meczów, kiedy już przegrywamy lub nie mamy tego ciągu na bramkę, trener nie zdecyduje się na wprowadzenie drugiego napastnika i myślę, że gra na dwóch napastników mogła tutaj otworzyć więcej sytuacji podbramkowych.
Tak, no też nie wiem, może gdzieś tutaj otworzysz mi oczy, może ja czegoś nie wiem, nie zrozumiałem, ale no zmiana, wpuszczenie Hoxholariego, który jest jednak stoperem na lewe wahadło, w momencie, kiedy się przegrywa, no ciężko, ciężko, <laughs> ciężko mi zrozumieć, co się wydarzyło. No wiadomo, że ławka troszeczkę była okrojona, tak Krzysiek Koton wypadł z kadry, Predenkiewicz nie mógł grać przez zapis w kontrakcie, ale wprowadzanie stopera, który no, jest troszeczkę pod formą od momentu przyjścia do Polonii na lewe wahadło, no nie mogło spowodować, że nagle te ścieżki w ofensywie się otworzą. No, granie na dwóch napastników tym bardziej, z pewnością mogłoby jakoś coś zmienić w końcówkach, ale no, trener Smalec jest tak przywiązany do swojej formacji, tak przywiązany do swojego pomysłu, że wydaje mi się, że z tego to wynika po prostu, że się nie pojawiają te dwie dziewiątki. No ta drużyna w tym momencie wygląda tak, to jest bardzo bolesne, ale jakby nie potrafiła zagrać w innej formacji. No w tej nie wychodzi, ale nawet nie są testowane, w trzech meczach pierwszych nie były testowane przejścia na inną formację, więc ciężko wymagać, żeby nagle grali na dwóch napastników, skoro no, to nie jest w ogóle ćwiczone w innych fragmentach meczu, tak?
Samuel Szczygielski z Meczyków popełnił taki artykuł, w którym stwierdził, że w Polonii szykują się duże zmiany i że jest już trener Smalec na wylocie. Klub to dementuje. Nie wiadomo, Samuel Szczygielski nie podał swojego źródła, swoich informacji. Powołuje się na to, że prawdopodobnie rozważany jest Mariusz Pawlak lub lub
Piotr Stokowiec.
Piotr Stokowiec, tak, dzięki. I teraz pytanie, czy myślisz, że jest coś na rzeczy, czy jednak tutaj właściciel Gregor Nito cały czas święcie wierzy w to, że ta taktyka trenera zatrybi i w końcu zaczną punktować?
No, ciężko mi ocenić źródła Samuela Szczygielskiego, na ile one są mocne, na ile one są dobre. No te dwa nazwiska, no Piotr Stokowiec oczywiście był obecny na meczu z Arką, bo te mecze Polonii odwiedza regularnie. No nie ma ten trener ostatnio dobrej pasy, no niestety gdzie nie pójdzie, to do tych punktów na mecz za wiele nie zdobywa, jego średnia jest bardzo słaba i gdzie się nie pojawi, tam po kilku miesiącach, maksymalnie po sezonie się z nim żegnają. Mariusz Pawlak to trener, który potrafi w trudnych warunkach pracować. No z tym, że warunki w Polonii, no nie można powiedzieć, że są trudne, tutaj pewnie raczej chodziłoby o relacje z prezesem, natomiast odpowiadając, nie słychać o tym z żadnych innych źródeł, o tym, żeby taka potencjalna zmiana miała być rozważana. No jeżeli ja miałbym się kierować swoim tylko takim zdroworozsądkowym myśleniem, jakimś przeczuciem, no to nie wydaje mi się, żeby posada trenera Smalca wisiała na włosku. No zastanawiam się, czy prezes w tym momencie, jak usiądzie, to czuje, że kibice odwrócili się jeszcze bardziej od trenera niż miało to miejsce w poprzednim sezonie, kiedy chociażby sektor dopingujący, jak Polonia przegrywała z Zagłębiem Sosnowiec u siebie, ostentacyjnie wyszedł z trybuny, bo to krzyki Smalec, wiadomo co, no brzydkie słowo na literę W i tego typu, no pojawiały się już w tamtym sezonie. No i czy to coś zmieniło w postrzeganiu tego trenera w oczach prezesa? Nie, nie zmieniło, więc czy on teraz siedzi i myśli, no teraz to już miarka się przebrała, bo krzyknęli 10 razy głośniej, żeby Smalec odszedł z klubu. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że trener pozostanie na swoim stanowisku, choć nie jest to dość racjonalne, no ale prezes musiałby się przyznać do naprawdę sporego błędu, zwalniając go teraz, więc może za jeszcze jakiś czas, jak sytuacja będzie już naprawdę zła, bo przegrać dwa mecze, jeden zremisować, mieć jeden punkt po trzech kolejkach, no takie starty ligi się zdarzają, bo czasami nawet ktoś awansuje po takim starcie, no bo to są tylko 3 spotkania, tak, więc może nie wiem, nie daj Boże, 10 spotkań, Polonia ma 2 punkty, no może wtedy prezes zdecyduje się na taki ruch. W tym momencie wydaje mi się, że nie ma takiej opcji.
Wydaje mi się, że to, że kibice krzyczą, tak jak wspomniałeś, i domagają się głośno zmiany trenera na właściciela, działa na pewno, nie wpłynie to na jego decyzję, a wprost przeciwnie, wydaje mi się, że tym bardziej się okopie w swoim przekonaniu, że ma rację i będzie chciał udowodnić to, że jednak on ma tutaj rację i wyjdzie na niego.
Tak.
No zobaczymy. Ja mam nadzieję jednak, że chłopaki zaczną grać trochę lepiej i zaczną punktować i zaskoczę się pozytywnie i ta taktyka trenera Smalca zacznie przynosić efekty, chociaż coraz mniej w to wierzę.
No tak, no też na pewno nie byłoby to złe rozwiązanie, gdyby trener Smalec pozostał przy drużynie, ona po prostu zaczęłaby lepiej punktować, no bo tak na dobrą sprawę sponsorom, prezesowi i kibicom, no wszystkim zależy po prostu na wynikach i na pewno gdyby coś się odwróciło, gdyby ta karta się odwróciła i Polonia zaczęła regularnie punktować, no to chyba trener Smalec aż tak już kibicom by nie przeszkadzał. No też jest wiele tych głosów, że generuje konflikty, że ciężko się z nim dogadać, no ale to są wszystko gdzieś takie szumy z boku i wiadomo, że żaden piłkarz otwarcie trenera nie skrytykuje, więc nigdy nie będziemy tak do końca pewni, jakie relacje panują między nim a zawodnikami. No ja bym jako sympatyk Polonii chciał przede wszystkim widzieć pomysł w tej drużynie. No to o tym też już mówiłem wielokrotnie, że czasami może zabraknąć szczęścia, można gdzieś ten mecz przegrać, ale ta drużyna musi mieć styl, bo przy takich piłkarzach, jakich ma teraz, z doświadczeniem w Ekstraklasie, no po prostu musi mieć jasno nakreślony plan na mecz i to musi być taki plan, żeby każdy ten plan widział, no bo nie mamy ani drużyny grającej z kontry, ani drużyny grającej atakiem pozycyjnym. Nie ma kto wziąć tego ciężaru gry na siebie. Też trener Smalec dość mocno rotuje składem na takich newralgicznych pozycjach, czy to w środku, czy na dziesiątce. No i to też na pewno nie sprzyja budowaniu takiej silnej drużyny. Musi być pomysł, jak będzie pomysł, to te punkty na pewno przyjdą. Też, kurczę, no tak powiedzmy sobie szczerze, trener Smalec wielu lat i to też na pewno nie jest tak, że on wchodzi do szatni i mówi, nie wiem, co mamy grać i po prostu bezradnie rozkłada ręce, a piłkarze wychodzą i starają się jakoś dostosować, tak? To trener musi mieć jakiś pomysł. Jest dorosłym facetem, więc musi w końcu wyciągnąć wnioski. Wydaje mi się, że też zależy mu na wynikach, bo to jest jednak jego praca i no i cóż, jeżeli nie będzie tej zmiany trenera, no to trzymajmy po prostu kciuki za to, żeby trener gdzieś znalazł rozwiązanie tych problemów.
Przed sezonem w kick-offie właściciel Polonii zapowiadał walkę o minimum baraże w tym sezonie. Jak myślisz, w którym momencie należałoby dokonać pewnych bardziej radykalnych zmian w klubie, żeby ta szansa na realizację tego celu nam nie uciekła?
Widzisz, no, z barażami <laughs> jest taki, może nie problem w pierwszej lidze, ale tak jest skonstruowana tabela i tak są skonstruowane zasady awansu, że tak naprawdę może nie być dobrego momentu. No. Drugą drużyną, której ja kibicuję mocno jest Stal Rzeszów, również w pierwszej lidze. No i na przykładzie Stali można spojrzeć, że na początku rundy wiosennej no Stal tak naprawdę przed derbami gdzieś tam z Resovią piąta kolejka, mogła jeszcze spokojnie spaść z ligi, a finalnie mimo takiej dosyć przeciętnej gry i różnych serii skończyła chyba 3 punkty za miejscem barażowym. No także dążę do tego, że Polonia gdzieś tam na pewno jakieś punkty będzie dorzucać, bo to nie jest zespół, który nagle zacznie nawet mimo tych problemów ze stylem, z taktyką, nagle zacznie przegrywać z każdym i po 15 kolejkach będzie mieć ten jeden punkt na koncie. No więc jeżeli będzie się tak prześlizgiwać, to obawiam się, że prezes Greguła będzie no po prostu cały czas mówił, że celem są baraże. Ja nie wiem, czy jego stać na takie trzeźwe spojrzenie, na takie trzeźwe policzenie tego, że tracimy do barażów 15 punktów, no to jest moment, żeby zmienić trenera, bo on powie, że w 5 ostatnich meczach można te 15 punktów zdobyć, tak? Wydaje mi się, że takim jest typem człowieka, a przynajmniej na takiego się kreuje do nas, do dziennikarzy, do kibiców. Więc odpowiadając na twoje pytanie, taki moment myślę, że powinien być gdzieś już po nawet 8., 9. kolejce, jak ta stawka zacznie odjeżdżać, ale obawiam się, że prezes tego momentu nie dostrzeże.
Ja jestem jeszcze ciekawy jednej rzeczy. Bardzo często na konferencjach prasowych trener powołuje się na pecha, że tutaj przegrał 1-0, był pech, bo gdybyśmy strzelili bramkę wcześniej, to mecz inaczej wyglądał. Czy to normalne, że ludzie mają aż takiego pecha <laughs> od dwóch sezonów?
No, na pewno nie, no wiadomo, że odpowiedź na twoje pytanie brzmi nie. No wydaje mi się, że trener po prostu nie wie już, co powiedzieć na konferencji, no bo <laughs> zwykle, gdy trener notuje aż tyle taką serię słabych wyników bez stylowych meczów, no to zwykle żegna się z klubem i od tylu konferencji prasowych po prostu nie dostępuje zaszczytu udziału w nich po serii słabych meczów zwykle z trenerem rozstaje albo po prostu karta się odwraca i przychodzi seria meczów dobrych. No a jeżeli cały czas przegrywasz, cały czas przegrywasz, no to ja chyba też nie wiedziałbym już, co na tej konferencji powiedzieć. No ja też zastanawiam się, bo nie poznałem nigdy trenera Smalca i zastanawiam się, jakim on jest typem człowieka.
Nie wiem, na ile silna jest jego pozycja. Czy on wraca do domu i po prostu jest wściekły, nie może patrzeć na to, jak ta drużyna gra, szuka tego rozwiązania, czy ma na tyle bezpieczną, no <laughs> ciężko mi sobie to po prostu wyobrazić, że ma na tyle bezpieczną pozycję, że wraca do domu i spływa to po nim, kolokwialnie mówiąc, że kolejny mecz został przegrany w tak słabym stylu. No ale odpowiadając jeszcze raz na to pytanie dotyczące konferencji, no musi się jakoś facet bronić. No nie może wyjść na konferencję i nie powiedzieć nic. Nie ma niczego na obronę tej drużyny, no bo on też siedzi w piłce i widzi, że nie idzie. On widzi, że ten mecz z Arką był fatalny, on musi to widzieć. No więc jak przychodzi na konferencję, no to broni się pechem. No. Nie mógłby wyjść i powiedzieć, znaczy pewnie wszyscy by tego od niego oczekiwali, no ale strzeliłby sam sobie tak zwanego samobuja, gdyby wyszedł i powiedział, że źle dobrał taktykę. Może wśród dziennikarzy i kibiców ktoś by na to spojrzał życzliwie, że wow, przyznał się do błędu. No ale zwykle takich rzeczy się nie robi. Mało który trener jest zdolny aż do tak otwartej krytyki, no więc zasłania się pechem po prostu.
Patrząc na tabelę i na naszych przeciwników, z którymi graliśmy do tej pory, no wszyscy byli rozczarowani wynikiem ze Zniczem Pruszków, czyli przegraną, ale jak patrzymy na to, gdzie w tej chwili znajduje się Znicz i jaki ma bilans bramkowy i punktowy, to jest czwarte miejsce w lidze, 7 punktów, dwie wygrane i remis, przy czym remis z Ruchem Chorzów, wygrana z Wisłą Kraków i z nami, czyli no, można powiedzieć, że Znicz zaczął z takiego wysokiego C dosyć tą ligę. Pytanie,
No tak, no
to przypadek, czy jednak powalczą i te zamieszają troszkę i ta przegrana ze Zniczem to nie był przypadek.
myślę, że w sporcie na takim poziomie i na dłuższą metę przypadków nie ma. No i przede wszystkim oglądając mecze Znicza, no to jest banał, to jest klisze, co powiem, ale widać kolektyw, widać taką radość z gry, widać chęć strzelania tych bramek. No, <laughs> powtórzę się po raz trzeci albo czwarty, ale Polonia na boisku wygląda bardzo źle. To są naprawdę pojedyncze przebłyski, kiedy się uda coś skonstruować. No, nie chcę mówić, że wyglądają jak zbieranina przypadkowych facetów, bo to jest może krzywdzące, ale to nie wyglądają jak ten kolektyw, jak zespół. No, Znicz na papierze kadrowo no, prezentuje się od Polonii dwie albo trzy klasy gorzej. No i teraz pytanie, czy zawodnicy średnio się w Polonii ze sobą dogadują, czy może jednak trener niekoniecznie jest ekspertem od budowania fajnej atmosfery w szatni, może ma inne atuty, o których nie wiemy. No ale Znicz po prostu wygląda jak kolektyw, wygląda jak drużyna, potrafi wykorzystywać stałe fragmenty gry.
Także no jest pomysł, po prostu jest pomysł w tej drużynie, oni wiedzą, co mają grać, no a jeżeli jest pomysł, no to nawet czasami słabsze personalia, tak jak to już bardzo daleko idąca alegoria, ale Sir Alex Ferguson potrafił wygrywać mecze Ligi Mistrzów tak z 7, czy tam nawet chyba kiedyś 8 obrońcami w składzie. Jeżeli piłkarz wie, co ma grać, no to od razu jego wartość na boisku się podnosi. Jeżeli piłkarz nie wie, co ma grać, no to czy to byłby Durmus, czy Terpiłowski, piłkarze fajni, naprawdę z elegancką przeszłością, z bogatym CV. Jeżeli nie wiedzą, co mają robić na boisku, no to tak na dobrą sprawę ich wartość piłkarska no, znacząco maleje.
Przed nami mecz z Górnikiem Łęczna. Z Górnikiem, który przed sezonem mocno przewietrzył swoją szatnię, ale te pierwsze mecze również wyglądają na dosyć mocną ekipę. Zdobyli 7 punktów w 3 meczach. Czeka nas ciężki mecz. Myślisz, że znowu będziemy oglądać tą samą Polonię, co w poprzednich meczach, licząc na to, że ta taktyka w końcu zaskoczy, czy jednak coś zostanie pomieszane?
No, przede wszystkim chciałbym zobaczyć zespół z pomysłem. Jeżeli będzie jakikolwiek zalążek pomysłu, to naprawdę Górnik Łęczna w pierwszym meczu ze Stalą Stalowa Wola to Stalówka była mimo wszystko stroną delikatnie, aczkolwiek jednak przeważającą. Drugi mecz ze Stalą Rzeszów, tam Górnik naprawdę fajnie pokazał charakter, bo wyciągnął ten wynik grając w dziesiątkę, ale też dał się Stali bardzo mocno zepchnąć do defensywy. Także myślę, że to jest jednak, no nie zaskoczę nikogo, jak powiem, pięterko niżej niż Arka Gdynia. Mają tego rewelacyjnego Warchoła, który strzelił 3 bramki w końcówce w każdym z 3 spotkań. Także mają takiego jokera w swojej talii. No natomiast, kurczę, no boję się tego, że znowu wyjdzie Polonia bezpłciowa, Polonia nie stwarzająca sobie sytuacji do zdobycia bramki. No i tego się boję. Kurczę, no mam nadzieję, że mnie zaskoczą. Zaskoczą mi piłkarze w tym spotkaniu, ale gdybym miał powiedzieć, jakie mam przeczucie, to obawiam się, że w wyniku nie będę przewidywał, ale że nie będzie to nagle po tygodniu Polonia grająca jakoś o dwie klasy lepiej. Na pewno musi być poprawa względem meczu z Arką, bo nie da się chyba zagrać gorzej, ale nie spodziewam się jakichś fajerwerków w tym spotkaniu.
Na pewno życzymy sobie, piłkarzom i trenerowi, aby jednak ta Polonia wyszła odmieniona i przywiozła z Łęcznej 3 punkty, żeby ta atmosfera w klubie się poprawiła, w klubie, w szatni i może zaczęło to nakręcać bardziej wyniki. Dzięki Ci za dzisiejszą rozmowę i za analizę. Mam nadzieję do zobaczenia przy Konwiktorskiej.
Tak jest.
Słuchaczom dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Dzięki, cześć.